Mieszkańcy wyspy nie mają dla siebie litości.
Czy ty masz świadomość tego, że oszukałeś wszystkich?
Klocek to jest mocny zawodnik i bardzo dobry manipulator.
Co jeszcze chciałem zawiązać? O, nieładnie, Julia.
Spróbuję zagrać wabank.
Taka osiemnastolatka może ograć takiego lisa jak ja.
Sprawdził się najgorszy scenariusz. Głosowałam tak, żeby ratować swój tyłek.
To jest gra oparta na kłamstwie. To jest moje ostatnie słowo w tym momencie.
Wyspa Przetrwania dzisiaj o 25:00. W hotelu Transylwania zaszły duże zmiany.
To chłopak! Dziedzictwo Drakulów przetrwało! To ma być wzorzec potwora? Niedługo ten młody człowiek będzie żłopał krew jak kole.
Premiera telewizyjna Hotel Transylwania 2. Jutro o 20:10.
Może jest oszołomiony po lekach. On jest przytomny, to jest coś innego.
To dlaczego nic nie mówi? Nie będzie żadnej operacji.
Boisz się? Kiedy Grzesiek jest ze mną, nic mu nie grozi.
Co ty wyprawiasz?
Ratujesz ludzi.
Jednocześnie rujnując im życie.
Nie, nie może pan dokończyć badania. Sąd lekarski właśnie podjął decyzję o zawieszeniu pana.
Wyobraź sobie siebie w więzieniu.
Czego chcesz? Pieniędzy?
Oddaj telefon! Siadaj do jasnej cholery.
W rytmie serca.
Jest pan zdenerwowany.
Ja zawsze jestem zdenerwowany, jak rzucam palenie.
W niedzielę o 20:00. Kabaret na żywo. Przekładaniec.
Mogę zaprosić do programu kogo chcę. Grabowski? Tak. Wyszkoni? Tak. Kilka młodych kabaretów? Super. No i ty. Chcesz wystąpić w telewizji?
Za ile? No pewnie, że chcemy. No tak.
Dziękuję bardzo.
Kabaret na żywo. W niedzielę o 21:05.
Na kolejny odcinek serialu zapraszam.